Pierwsza nagroda.
I teraz pierwsza nagroda.
Pora na pierwszą nagrodę. Pierwszą nagrodę w kategorii Życie codzienne otrzymuje fotografia pana Krzysztofa Gołucha.
Krzysztof Gołuch z przeglądu lokalnego. Tutaj właśnie podobizna. O proszę, i ciekawe, czy się słyszymy tym razem. Halo, halo? O, wtedy to przynajmniej widziałem, że ktoś mówi, a teraz...
Dzień dobry.
O, i teraz słyszę. No to już jest duży sukces tego wieczoru. W czasie pandemii, podczas tych knurowskich dni integracji, uczniowie wyszli na świeże powietrze. To był chyba magiczny moment po tak wielu dniach spędzonych w domach.
Tak, to te Knurowskie Dni Integracji polegają na tym, że ja jestem jednym z organizatorów tych Dni Integracji. Próbujemy młodzież przyciągnąć do idei integracji, a to był taki moment, kiedy młodzież wyszła właśnie po takiej dłuższej izolacji i mogła zobaczyć film poświęcony życiu osobom niepełnosprawnym. Także to był taki fajny moment.
Super. Ja tylko dodam, że Bartek Busz składa gratulacje na czacie.
Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam.
I oczywiście my wszyscy się podłączamy.